Po 3 latach przerwy spowodowanej pandemią, mój pracodawca powrócił do organizowania wycieczek dla pracowników. Dwudniowa wyprawa na Roztocze rozpoczęła się w sobotni poranek. Po kilku godzinach podróży dojechaliśmy do miejscowości Huta Szumy. Pierwszym punktem naszego programu zwiedzania był rezerwat przyrodniczy nad Tanwią. Tanew to prawostronny dopływ rzeki San. Rezerwat ten został założony w roku 1958 i zajmuje obszar o powierzchni około 41 hektarów. Atrakcją tego miejsca jest zespół 24 małych, malowniczych wodospadów, zwanych lokalnie szumami. Wodospady charakteryzują się regularnym ułożeniem, przeważnie wzdłuż prostych linii, zgodnym z kierunkiem spękań utworów kredowych Roztocza. Kolejnym odwiedzonym miejscem był Narol. Znajduje się tam siedziba gminy o tej samej nazwie. W centralnym miejscu rynku umiejscowiony jest ratusz. Tuż obok niego znajduje się zabytkowy kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Pierwotnie był on drewniany. Obecnie stoi w tym miejscu kościół z lat 1790-1804.
W roku 1914 został on zniszczony, a w latach 1915-1917 odbudowany. Świątynia ta jest klasycystyczna, jednonawowa, z prezbiterium zamkniętym półkoliście, opiętym trzema skarpami. Po obu stronach kościoła znajdują się dwie kaplice w kształcie kwadratu. W dolnej kondygnacji przedsionek. Pałac Łosiów w Narolu wzniesiony został przez hrabiego Antoniego Feliksa Łosia w latach 1776-1781. Ogród tarasowy w stylu francuskim został zaprojektowany i założony przez niemieckiego ogrodnika Norberta Hammerschmidta. Pałac jest budowlą w stylu barokowym na rzucie podkowy herbowego znaku Łosiów. Budynek główny jest prostokątny, połączony arkadami z dwoma parterowymi pawilonami bocznymi. Na frontowej fasadzie pałacu umieszczony jest herb Łosiów. W centralnej części pałacu usytuowano westybul oraz salę balową. Za czasów Feliksa Antoniego Łosia pałac mieścił bogate zbiory artystyczne, historyczne i bibliotekę. Działała też szkoła dramatyczno-muzyczna, kształcąca uzdolnioną artystycznie młodzież. Zniszczona przez pożar w roku 1944 dawna rezydencja Łosiów zamieniła się w opuszczoną ruinę. Aktualnie obiekt znajduje się w rękach prywatnych.
Właściwie trochę podkryć, bo oni tam z potomkami właścicieli, bo mówi, że to jest pałac, który jest ekskluzywny składany ekscentrycznego Maja ponad 2,5 tysiąca ukraińskich banderowców napadło w nocy z trzech kierunków na miejscowość Milanowskie. I Narol jako jedyny.
Stara Huta to pozostałości dawnej wioski, która została niemal doszczętnie spalona podczas walk z UPA. O tym, że teren był kiedyś zamieszkany, świadczy stary zabytkowy leśny cmentarz. Jest to nekropolia grekokatolicka z nagrobkami z tak zwanego kamienia bruśnieńskiego. Niemiecki obóz zagłady w Bełżcu był ośrodkiem eksterminacji ludności żydowskiej, w którym od marca do grudnia 1942 roku wymordowano około 450 tysięcy osób, przede wszystkim Żydów z Polski, ale też z Niemiec, Austrii, Czech i Słowacji. Budowa obozu została rozpoczęta przez Niemców w dniu 1 listopada 1941 roku. Obóz zakończył funkcjonowanie w grudniu 1942, najprawdopodobniej z powodu braku miejsca na kolejne masowe groby. Do wiosny roku 1943 trwała akcja likwidacji obozu. Ciała wcześniej pomordowanych były palone, budynki poobozowe rozbierano do fundamentów, a dokumentację obozową niszczono, po czym zrównano teren i zalesiono go sosną. Członkowie ostatniego Sonderkommando biorącego udział w likwidacji obozu zostali wywiezieni do obozu zagłady w Sobiborze i tam zamordowani.
Aby upamiętnić to miejsce, stworzono projekt artystyczny widoczny na filmie. Teren poobozowy został wykarczowany, a powierzchnia mogiły została przykryta żużlem. Obszar masowych grobów zaakcentowano ciemniejszym odcieniem materiału symbolizującym jałowość tego miejsca. Stworzono również m.in. rampę symbolizującą deportację oraz stos paleniskowy, na którym Niemcy palili ciała pomordowanych. Kompleks memorialny został uroczyście otwarty w roku 2004 i jako oddział Państwowego Muzeum na Majdanku w Lublinie powstało Muzeum Miejsce Pamięci w Bełżcu.
Fizyczna eksterminacja ludności, ale też deportacja. Tak widzimy, oto ten teren wyglądał po deportowaniu, że Niemcy budowali do masy do
W Tomaszowie Lubelskim znajduje się piękny i wyjątkowy kościół Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Jest to drewniany, modrzewiowy budynek o konstrukcji zrębowej. Całość opiera się na ceglanej podmurówce. Górę kościoła zwieńczają dwie wieże zakończone wielobocznymi hełmami z lejcami. Świątynia została zbudowana na planie prostokąta. Wewnątrz zdobią ją trzy nawy i trzy przęsła z trzema parami kaplic po obydwu stronach. Kościół został wybudowany dzięki staraniom Tomasza Zamoyskiego i jest najstarszą budowlą w całym Tomaszowie Lubelskim i jednym z pierwszych kościołów wczesnobarokowych w Polsce. Ołtarz główny pochodzi z pierwszej połowy XVII wieku. Został w nim umieszczony cudowny obraz Matki Bożej Szkaplerznej, a także boczne ołtarze, które niegdyś zdobiły wnętrze starego, rozebranego kościoła.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie pielgrzymów. Duże nabożeństwo chciałbym właśnie w grupie.
Wspomniany obraz uznawany jest za słynący łaskami.
Jeszcze raz serdecznie witam pana przewodnika, panią Marię. Chwilę pochwalić w naszym sanktuarium. Chwilę już zaproszę. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Pielgrzymami. I właśnie jednym z tych elementów, bardzo pięknych, ciekawych konserwacji, to jest na naszym chórze, można spojrzeć do tyłu, odnowienie oryginalnych fresków z wieku XVII, właśnie po IHS, po Barokowa dekoracja, a także piękne kwiaty, bo
Późnym popołudniem przyjechaliśmy do Krasnobrodu. Znajduje się tam kaplica na wodzie. Została ona wybudowana w miejscu, gdzie 5 sierpnia 1640 roku Matka Boska objawiła się Jakubowi Ruszczykowi. Powstanie pierwotnej kaplicy datuje się na rok 1646. Obecna pochodzi z XVIII wieku. Kaplica na wodzie to w zasadzie dwie kaplice drewniane, wsparte na betonowych słupach, połączone drewnianym pomostem i pokryte wspólnym dachem wielospadowym, tworzące w ten sposób jakby jeden obiekt. W środku zobaczyć można kopię cudownego obrazu Matki Bożej Krasnobrodzkiej. Wokół kaplicy, wśród kwiatów i krzewów, wije się dróżka z 15 stacjami różańcowymi. Pod kaplicą biją źródła, których woda posiada cudowne, uzdrawiające właściwości, co potwierdza nawet dokumentacja kościelna z XVII wieku. Na zakończenie pierwszego dnia podróży odwiedziliśmy zespół klasztorny Dominikanów. Centralnym miejscem jest barokowy kościół, w którym znajduje się cudowny obrazek przedstawiający Matkę Bożą adorującą Dziecię Jezus leżące na ziemi. Tuż obok, na terenie dawnych zabudowań klasztornych, zorganizowano kilka muzeów, w tym Muzeum Wieńców Dożynkowych, mieszczące się w drewnianym spichlerzu z roku 1795. Każdy znajdujący się tu wieniec jest wyjątkowy i unikalny. W każdym widać kunszt i artystyczny zmysł jego twórców. Większość z nich tworzona jest przez całe rodziny. Drugi dzień podróży rozpoczęliśmy od wizyty w Zamościu. Znajduje się tam m.in. Natrzaniec, wzniesiony w latach 1825-1830, który do dziś budzi wielkie zainteresowanie nie tylko potężną bryłą, ale też jako cenny i rzadki na ziemiach Polski zabytek architektury militarnej. Posadowiony na szyi bastionu stworzył nowoczesny węzeł obronny, stanowiący jeden z integralnych elementów twierdzy Zamość. W Natrzańcu znajduje się ekspozycja historyczna prezentująca m.in. broń i kilkadziesiąt starannie wykonanych mundurów obrońców Zamościa z różnych epok.
W czasie około półkilometrowego spaceru można zapoznać się ze zmianami, jakie na przestrzeni 250 lat przeszły jego fortyfikacje i poczuć się jak jeden z obrońców Zamościa, twierdzy, która w swej blisko 300-letniej historii nigdy nie została zdobyta szturmem przez obce wojska.
Jan Zamoyski, kancler wielki koronny, od 1581 w Krakowie koronny, wydano w 1580 roku mienie potwierdzone przez
Oblegają zamek chyba niektórzy prawie miesiąc. My się wyprawiamy na wycieczki, oni się wyprawiają na wycieczki. Jakie są różnice w sprawach? W Zamościu do
W wojnie 1809 roku Napoleona z Piątą Koalicją 30-tysięczny korpus austriacki uderzył na księstwo. Po nierozstrzygniętej bitwie pod Paraszynem Poniatowski, mając do dyspozycji 11 tysięcy żołnierzy, przemieścił swoją linię, łączącą twierdzy ze Ślądąkiem oraz z Twierdzy powstał system zewnętrznego więzienia. Dekret Fryderyka Augusta z 1811 roku spowodował umiejscowienie należącego do Królestwa.
Z tarasu widokowego zlokalizowanego na szczycie Nadszańca rozciąga się malownicza panorama miasta i przedpola dawnej twierdzy.
Narzędziami. No stopni, wyciągano. Tu to armaty już XIX-wieczne, 24-funtówki. Pełne walki. Austriacy pociągają dach i do wszystkie szczyty zostają strącone. Polski lądownicy dokonują zagromów w tych miastach.
Będąc w Zamościu, warto odwiedzić budynek zlokalizowany na ulicy Grodzkiej 7. Tutaj 10 grudnia 1945 roku urodził się Marek Grechuta. Podążając ulicą Grodzką, dochodzimy do Rynku Wielkiego. Ma on kształt kwadratu o wymiarach 100 na 100 metrów. Po każdej stronie pierzei znajdują się zabytkowe kamienice z podcieniami oraz ratusz, główny obiekt tego placu.
Koła przekładające się, szczyty, to jest ważne, wschodni, zachodni i jeszcze jakieś elementy małego dożynku, bo te sterczyny, ale woluty te spływające, widzicie Państwo, te blendy.
Katedra Zmartwychwstania Pańskiego Świętego Tomasza Apostoła to zabytkowy renesansowy kościół na Starym Mieście w Zamościu, wzniesiony pod koniec XVI wieku. Jest to katedra o typie bazylikowym z wyższą nawą główną, ze sklepieniami kolebkowymi oraz lunetami, sięgającą 20 metrów oraz niższymi nawami bocznymi. Wewnątrz znajduje się 9 kaplic, po 4 w obu niższych nawach bocznych oraz jedna przy prezbiterium. Poszczególne kaplice, w tym bogate w cenne obiekty ołtarze obrazy, poświęcone są różnym postaciom i osobom. Obecny późnobarokowy ołtarz z drugiej połowy XVIII wieku zastąpił pierwszy wczesnobarokowy, który przewieziono do Tarnogrodu. Pod nawą główną znajdują się krypty z trumnami oraz prochami Zamoyskich.
Ostatnim punktem dwudniowej wycieczki była miejscowość Zwierzyniec. Znajduje się tam kościół na wyspie pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena, zwany też kościołem na Wodzie.
Zbudowano tam tamę na Zwierzu, powstała jedna wyspa tam trzecia,
To barokowa budowla pochodząca z XVIII wieku wraz z drewnianą dzwonnicą i cmentarzem.
jeszcze po lewej stronie.
Wybudowany został na terenie stawu kościelnego. Kościół jest stosunkowo mały, dlatego z założenia miał służyć jako kaplica. Dopiero w późniejszym okresie dobudowano do niego boczne nawy. Dzisiaj budynek cieszy się bardzo dobrą kondycją. Jego elewacja przepięknie odbija się w falujących wodach stawu.